Dobra, a więc tak, karafka prawie skończona. Ostatnim razem się zakręciłem i niestety nie wziąłem do płukania Luxfera, ale dzisiaj już go wezmę. Mam go przy, przygotowanego. I o co chodzi? No tu już pomalowałem tą żywicę. Też fajnie wygląda. No i dałem te dodatki tutaj takie, które też zostały pomalowane. Już Wam pokazuję jaką farbką. Takie farbki zamówiłem na Temu. Metallic Paint Water Based dwadzieścia mililitrów. I to są różne kolory, bo nie tylko takie. Już Wam pokazuję jakie. Taki kolor, taki rudawy. Tu mam taki miedziany. Bardzo fajne do precyzyjnego robienia, malowania to są idealne. Także no tutaj zrobiłem, pomalowałem te zdobienia, a i no i coraz lepiej to wychodzi. Tu też już zrobiłem liną, obtoczyłem to. No i linka tu też jest po bokach, nie? No uwielbiam linkę. Myślę, żeby to jeszcze raz zaolejować. Zaolejuję i będzie fajnie. Fajnie będzie. Myślę, że będzie całkiem zgrabnie. To fajnie ten olej pokazał takie, jak to powiedzieć, szlifowanie. Te załamania wszystkie. Takie jest połączenie tego, te, tej klejonki, bo tu było klejone. Myślę, że jest przyzwoicie i że to miesza się ze słojami z orzecha. Luxfer biorę na chatę, umyję go. Kiedy będę miał wolne, to przyjadę, bo czas poświęcić czas rodzinie. No i tyle. Nie wiem, kiedy przyjadę, ale może niebawem, może wkrótce, zobaczymy. Czas trochę odsapnąć od warsztatu, ale to nie czas na koniec moich rolek. Więc jakieś ciekawostki ze świata, gdy będę tylko miał, to będę wrzucał roleczki. Aha, i tu jeszcze, jeszcze jeden gościu siedzi. Taki sercuś. Nazwałem go Sercuś z tego względu, że będzie on tu miał lampkę. Tu będzie jeszcze otoczka z linki, tu te nóżki będzie miał pomalowane. Fajnie wyszło. Jakiś gadżet do domu, to będzie oczywiście świecić, on nie jest zrobiony, ale będzie dokończony w swoim czasie. Dobra, pozdrawiam serdecznie.